Cześć, z tej strony Marta Lulek i witam Cię serdecznie na moim kanale YouTube. Dzisiaj mam ze sobą kocią niespodziankę, czyli zimowy zestaw kreatywny sklepu zielonekoty kropka p l, wersja scrapbooking. Zielone koty na zimę przygotowały dwa rodzaje pudełek kocich niespodzianek. Jedna wersja to jest wersja scrapbooking dla osób, które tworzą kartki, albumy, a druga wersja jest to wersja mix media dla osób, które wolą korzystać z mediów, wolą tworzyć home dekory, różnego rodzaju ozdoby. To, co się nie zmienia, to to, że mamy moodboard i to, że nie wiemy, co jest w środku. To jest właśnie kocia niespodzianka. Dodatkowo jest przygotowana playlista, którą można słuchać w czasie tworzenia, w czasie relaksu i w ten sposób też, y, na, robić sobie większy nastrój. Na moodboardzie widzimy przepiękny wianek z sosny, z wstążką, szklaną, y, kulę z choinką, śnieg, ptaki, taki bardzo, bardzo przytulny nastrój, ale bardzo zimowy, dlatego że wszędzie widzimy gdzieś ten śnieg, tą biel, szron. Także możemy już zaglądać do środka. Tym razem mamy popakowane w torebeczki różne rzeczy i nie widzimy, co jest w środku. Zaczniemy tutaj. Świeczka sojowa. Rozumiem, że oprócz, y, piosenek można zapalić sobie świecę i jeszcze większy nastrój stworzyć. Ojejku, pięknie pachnie korzennymi ciasteczkami. Jest taka słodka, ale z nutką też cynamonu. Ja bardzo lubię świece zapachowe, także zdecydowanie będą, będzie tutaj zapalone. Mamy brokat dekoracyjny od Asi Szulik i Iskrzące Cudo. To jest taki brokacik. Delikatnie połyskujący, taki przezroczysty ze srebrnym odblaskiem. Także idealny do stworzenia, y, takiego mrozu. Snow Crystal Pen od Penartu. To jest, e, preparat, którym można zrobić sztuczny śnieg, a dodatkowo on ma drobinki, które też takiego fajnego poblasku iskrzącego, y, lodowego nam nada. Mamy zawieszkę zapachową. Możesz dodać do niej sznureczek i zawiesić w szafie lub na przykład przechowywać w szufladzie. Niech zimowy zapach otula Cię za każdym razem, gdy będziesz w pobliżu naszej zawieszki. Pamiętaj, że została ona wykonana przez nas specjalnie dla Ciebie. Super, świetny prezent. Zaraz powącham. Tutaj już mamy świeższy zapach. Troszkę leśny, trochę cytrusowy.
Już wyciągam. A jeszcze mamy dziurkę, także spokojnie można zawiesić. Piękny. Myślę, że z kawą, bo ma takie drobinki jeszcze. Znajdę też mech w pudełku. Tutaj mamy wstążki w takich typowo i jesiennych, i zimowych kolorach. Czerwień z zielenią od Old Fashion Ribbon. Tutaj mamy już taki bardziej elegancki zestaw. Złota, srebrna wstążeczka szyfonowa i biało-czerwony sznureczek. Pięknie wyglądają przywiązane prezenty takim sznureczkiem. Baza z Artistico. Jest biała, y, okrągła baza z zawieszką. Myślę, że można tutaj stworzyć jakąś pracę trzy D. Hmm. Można połączyć to, można stworzyć bardziej przestrzenną pracę lub trzy osobne, na przykład wianek i dwa ładne emblematy. Mamy dwa zestawy mikrokulek. Jeden zestaw jest takich drobniusieńkich kuleczek szklanych. Wygląda jak lód, prawda? I drugi to są już kuleczki większe, też szklane i przezroczyste, żeby nam stworzyły taki piękny lodowy poblask. Klimatyczne święta to święta pachnące pomarańczą i cynamonem. Także tutaj mamy zestaw zwiniętej kory cynamonu, plasterki pomarańczy i anyż. Takie plasterki pomarańczy fajnie wyglądają też na kartkach lub na zawieszkach do prezentów. Tutaj już jest większy zestaw, pewnie baz. Mamy tutaj zestaw tekturek świątecznych z napisami, z choinkami, z bałwanem, ze śnieżynkami. Bardzo mi się podobają te kamieniczki. I te tekturki zostały wycięte przez Snipart i zaprojektowane. I tutaj mamy taką śnieżną kulę, z której możemy zrobić shaker. Śliczna jest ta choinka, bardzo mi się podoba.
To są takie dwa pakiety yy, tekturek. Tutaj mamy bazę na ozdobne pudełeczko, na malutki prezent, którą złożymy. Tutaj zawiniemy sobie i możemy w ten sposób podarować komuś jakiś drobny upominek. Mamy grafiki do wycięcia. To jest chyba część bloczku z Mintay Papers. Kojarzę ten rozmiar. Bardzo ładne grafiki. Takie naturalne, świąteczne. O, świetnie to wygląda. I z tyłu są tła, także jak ktoś nie chce grafik, to może wykorzystać te tła. Tutaj mamy projekt pięknych zwierzątek słodkich. Projekt zrobiony przez Aleksandrę Drapiewską, specjalnie dla sklepu zielonekoty kropka p l. Jest to fajnie wydrukowane na grubym papierze, także będzie dobrze się wycinało. Mamy bazy kartkowe na y, kartki kwadratowe w kolorze kraft i klasyczne białe. Tutaj są po dwie bazy. Następnie jest taka ciemnozielona baza czekolad- na czekoladownik. Będzie gotowe już. Nie trzeba nic z tym robić, tylko pięknie ozdobić. I kartki w formie dużego taga. Jedna, druga. Oraz D L-ki. Klasyczne D L-ki w krafcie i w bieli. Także sporo tych y, kartek można zrobić. Tutaj mamy dwie, cztery, sześć, osiem samych kartek. Do tego jest baza na czekoladownik i baza na to pudełeczko. dziesięć gotowych baz. Dalej patrzę, że mam taki tłoczony, mm, aksamitny papier. Będzie ładną bazą. Jeszcze dwa arkusze takiego papieru z, ze złotym złoceniem w czerwieni i takiej świątecznej zieleni. Dalej mamy folię, żeby zrobić shaker, a zimą to zawsze shakery się robi. I dwa arkusze kraft, które można wykorzystać już dowolnie, czy to na D L-kę, czy na szerszą D L-kę, czy może na kwadrat. Jeszcze tutaj mam dosyć dużą paczkę papierów.
Tutaj mamy bazę takiego pudełka sześciokątnego, którą możemy sobie szybko złożyć i do tego przykrywka. Myślę, że na świąteczny upominek będzie idealna. I zaczynamy oglądać papiery. Zaczynamy od U H K Gallery. I tutaj jest taka ciemna czerwień z, ze złotymi chlapaniami i świąteczne deski. Arkusz do wycinania ze Scrap and Me. Tutaj są choinki, ptaki, bombki, świece. Te świece są ładne. Jest mnóstwo elementów do wycięcia. Kolejny arkusz Scrap and Me to już jest typowo roślinny arkusz. I tutaj mamy kuleczki białe, czerwone, ostrokrzew, jemiołę, yy, taką sosnę, jakieś jagódki, szyszki. No mnóstwo. Myślę, że ten arkusz szybko potnę i zużyję. Tutaj mamy arkusz od Lexi Design. On już jest w takiej nowocześniejszej formie, gdzie mamy taki nowoczesny dom stodołę, bardziej takie stonowane kolory, kulę śnieżną, kominek i mebelki. Ładny świecznik, te bombeczki są takie inne. I czy tu mamy drugą stronę? O, mamy ciemne dechy po drugiej stronie, także jak komuś nie podejdą te grafiki do wycinania, to spokojnie może sobie wykorzystać tą stronę, a drewienka zawsze są chętnie i mile widziane na kartkach. Kolejny arkusz to jest, są, jest biały arkusz w takie szare kropeczki, bardzo przyjemny, a po drugiej stronie mamy delikatną miętę z białymi poinsencjami i jemiołą. Kolejny arkusz to jest, można go wykorzystać też na jesienne prace, bo on jest taki fajny, rudawy. I po drugiej stronie pomarańcze, plasterki pomarańczy z ostrokrzewem. I tutaj te pomarańcze super będą pasowały. Cynamon, anyż. Jeśli ktoś lubi takie cieplejsze kolory. O, i można go połączyć z tym arkuszem, z brązem, z chlapaniami takim jak śnieg. Do tego troszeczkę tego preparatu, trochę brokatu, trochę mikrokulek i praca już będzie gotowa. Po drugiej stronie mamy napisy i takie śnieżynki wychodzące po bokach.
Następny arkusz odbiega kolorystyką. Tutaj mamy bardziej bordo, nawet to nie bordo, taki ciemny róż zgaszony, buraczkowy, o, i zieleń, ale też w takiej y, świeżej i nowocześniejszej formie z tymi, y, z tą ścianą taką obitą. I po drugiej stronie świetny arkusz bazowy w delikatnej oliwce z napisami. Tutaj przepiękne są te jabłka. Teraz byłam na zlocie w Poznaniu i tam był motyw jabłek. Bardzo mi te jabłuszka pasowały do tego zlotu i bardzo się cieszę, że je tutaj znalazłam. Śliczny arkusz. A po drugiej stronie mamy białe deski, także jak nie chcecie jabłuszek wykorzystać, to białe deski zawsze. I kolejny arkusz taki jaśniutki od Mintay Papers. Tutaj mamy samochód, sarenkę, gwiazdę z dzwoneczkami. I po drugiej stronie klasyczny, ciepły sweterek w lekkiej mięcie. Przedostatni, ale nie ostatni arkusz z wiankiem na białym tle. Tu już jest gotowa kompozycja, żeby stworzyć elo, ale jak chcemy pociąć to na kartki, to możemy sobie powycinać kawałki lub skorzystać z tej pięknej biało-czerwonej kratki. I kolejne elementy do wycięcia, żeby tutaj nam pasowało do tych arkuszy kolorystycznie. Fajnie to dziewczyny dobrały, bo jak weźmiemy sobie takie cztery arkusze, to od razu wszystkie te grafiki nam do tego pasują. Nieważne co wytniemy. A jak nie chcemy wycinać, to możemy skorzystać z takiego pięknego sweterka. I zostały nam paczuszki. Paczuszki są świetnie zapakowane. Zobacz, kotku, co jest w środku. I po prostu to nie można się doczekać, żeby to rozerwać i zobaczyć, co dziewczyny jeszcze naszykowały. Plasterki drewna i czerwone kuleczki. One są pokryte mikrokulkami, dlatego mają taki piękny poblask. Bardzo lubię te kuleczki, nieraz je kupowałam. Do tego niech zabłyśnie pierwsza gwiazdka, stempelek przygotowany specjalnie dla zielone koty kropka p l. I tutaj są te dwa stempelki, jeden z myszką, jeden z napisem. I drewniane elementy. Zacznijmy od tych większych paczuszek.
Tutaj są szydełkowe wytwory. Piękna śnieżynka, czapeczka. Jak ją wypełnimy jeszcze czymś, będzie świetnie wyglądała na kartce. I takie mniejsze gwiazdeczki. Lubię nadawać, y, używać różnych tekstur w swoich pracach, dlatego fajnie, jak są takie różnorodne rzeczy. One ładnie ubogacają pracę. Mm, tutaj zachęcają nas zielone koty do tworzenia swoich poisencji. Mamy wycięte zielone płatki, czerwone i białe, a do tego zestaw pręcików. Myślę, że jak poczekamy, to i któraś z projektantek naszykuje nam kurs na takie foamiranowe poisencje, żeby łatwiej nam się tworzyło. W kolejnej torebeczce, o, tutaj mam zapakowane, teraz, żeby nam się nie zgniotło, na tekturce bezpiecznie śliczny ptaszek. Ja myślę, że ten ptaszek to będzie świetnie pasował tutaj do tego L O. Zobacz, jak ładnie pasuje ten ptaszek do tego wianka. I wielkością, i takim klimatem. Myślę, że tutaj jest właśnie jego miejsce. Może tutaj jakieś zdjęcie dojdzie świąteczne i tutaj kompozycję, trochę koronki dodam. Może tą wstążeczkę zieloną. Myślę, że właśnie w tą stronę na początek pójdę. I tutaj mamy ostatnią paczuszkę już. Zaglądamy, co nam zielone koty przygotowały. Mam zawieszki, takie rękawiczki w komplecie z czapką. One będą fajnie wyglądały przy tej bazie w formie taga, czy do tego małego pudełeczka. Zatrzęsłam chwilowo, przepraszam. Serduszko drewniane. Bałwan. Tata bałwanek i mały bałwanek. Choineczka. O, Mikołaj taki krasnalowaty.
I śliczne zawieszki, uroczy renifer, śnieżynki, gwiazdka z napisem Dream, to już można wykorzystać całorocznie. Piękne emaliowane dzwoneczki i kolejne gwiazdki. Śliczny zestaw. W ogóle w Zielonych Kotach jest bardzo dużo takich zawieszek metalowych, także jak lubisz takie rzeczy, zachęcam Cię do spojrzenia w kategorię metale, metalowe zawieszki i tam jest tego naprawdę, naprawdę mnóstwo. I tak się prezentuje zestaw y, Zielonych Kotów, kociej niespodzianki w wersji zimowej. Tutaj Wam pokażę, jak dużo jest tych rzeczy, jak one są różnorodne, specjalnie y, zrobione stemple dla zielonych kotów, stworzenie pięknej atmosfery przy tworzeniu z tej zawieszki, ze świeczki. Piękne dodatki, tutaj jeszcze tekturki są, mnóstwo papierów i baz oraz grafik do wycięcia. Już pokażę, jaka to jest ogromna paczka. Naprawdę jest tego bardzo dużo, bardzo dużo można rzeczy z tego stworzyć. Także ja już oddalam się i będę tworzyć, a Ciebie zachęcam do zakupu, a potem do tworzenia wspólnie. Pozdrawiam, pa pa!